Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na krótkie podsumowanie targów IFA w Berlinie, które odbyły się na początku września, na których miałem okazję być w tym roku. Zapraszam bardzo serdecznie. Targi IFA w Berlinie odbyły się jak co roku na początku września. W tym roku miałem okazję na nich być i byłem tam z Acerem. I przede wszystkim, prawdę mówiąc, skupiłem się na ich urządzeniach, których naprawdę sporo zaprezentowano. Na przykład pokazano mobilne wersje urządzeń Predator, czyli Predatora 8 tablet, który dość dobrą ma specyfikację i przede wszystkim ma 4 wbudowane głośniki, które poprawiają jakość dźwięku odtwarzanych właśnie w tablecie. Drugim modelem z tej serii jest Predator 6, czyli tak naprawdę smartfon. Niestety nie był to jeszcze działający sprzęt, tylko udało mi się dorwać prototyp, który niestety jeszcze nie działał. Można było tylko zobaczyć, jak będzie wyglądała obudowa i prawdę mówiąc to wszystko. Ja na swoim kanale nie umieszczałem żadnych filmów, ponieważ byłem tam powiedzmy służbowo z tabletowo.pl i tam znajdziecie wszystkie kanały. Na przykład do filmu o Predatorach 6 i 8 znajdziecie tutaj. Kolejną nowością, którą Acer zaprezentował na IFA w Berlinie, był Jade Primo. Jest to smartfon, który posiada pełną wersję Windowsa i dzięki możliwości, a właściwie funkcji Continuum można rozszerzyć możliwości tego smartfona i po prostu zamienić go w komputer. Wystarczy, że podłączymy stację dokującą, klawiaturę i myszkę, które są w zestawie z tym urządzeniem i mamy pełnoprawnego peceta, i którego możemy normalnie korzystać. Smartfon posiada naprawdę bardzo dobrą specyfikację, która umożliwi nam płynne działanie systemu operacyjnego. Jest tu przede wszystkim Snapdragon 808, 3 GB pamięci RAM i naprawdę powinny one działać bardzo płynnie. No, powiedziałem powinny, bo niestety prototyp, który był dostępny na targach IFA, a właściwie nie był dostępny, tylko udało mi się go dorwać na kilka chwil, no niestety nie charakteryzował się zbyt dużą płynnością. Wszystko się przycinało, wyskakiwały różne błędy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym smartfonie, również odsyłam Was na kanał Tabletowo, czyli na filmik umieszczony tutaj. Ostatnimi nowościami, które mnie zainteresowały od Acera, były modele Z630 oraz Z530, które nie zostały oficjalnie pokazane na konferencji, aczkolwiek na halach Acera były dostępne. Są to dość budżetowe smartfony z dość dobrymi systemami, które naprawdę charakteryzują się sporą płynnością i sporą ilością funkcji, prawdę mówiąc. Jeśli chcecie zobaczyć, jak one działają, jak wyglądają, również odsyłam Was standardowo na kanał Tabletowo. Oprócz tego udało mi się dorwać na chwilę urządzenia, które były już dawniej zaprezentowane, na przykład Samsunga Galaxy Note 5, który jak na razie nie będzie dostępny w naszym kraju.
Jest to na pewno świetny smartfon, który posiada o wiele lepszą budowę niż poprzednik, ale niestety no nie robi on takiego wielkiego wow na mnie jak na przykład Note 3, który posiadał wiele nowych funkcji. Oczywiście nakładka została odświeżona, dodano kilka drobnych dodatków, no ale jednak to nie jest aż tyle nowości, żeby być naprawdę tutaj zachwyconym tym. Jeśli jesteście zainteresowani, również odsyłam Was do filmiku na tabletowo.pl. Miałem też okazję porównać krótko Samsunga Galaxy S6 Edge Plus z Samsungiem Galaxy S6 Edge, którego miałem aktualnie na testach. I przyznam szczerze, że różnic jest naprawdę niewiele, aczkolwiek kilka ciekawych dodatków jest. No i oczywiście ekran różni się też wielkością i co ciekawe, w większym S6 Edge Plus nie znajdziemy portu podczerwieni, co mnie naprawdę zdziwiło. Jeśli chcecie zobaczyć porównanie Samsunga Galaxy S6 Edge Plus i Samsunga Galaxy S6 Edge, również zapraszam Was na tabletowo.pl. Na stoisku Samsunga zobaczyłem również dwa nowe urządzenia z tabletów, czyli Samsunga Galaxy Tab S2 w dwóch wersjach rozmiarowych. Mogłem zapoznać się zarówno z wersją 8-calową, jak i wersją z ekranem o przekątnej 9,7 cala. Wyglądają one naprawdę rewelacyjnie i na pewno lepiej niż Tab A, którego recenzowałem jakiś czas temu na kanale. Aczkolwiek no tutaj nie mamy zbyt wielu nowości, ponieważ cały system jest prawie identyczny jak w Galaxy Tab A. No na pewno przede wszystkim wyświetlacz jest tutaj lepszy, ponieważ nie widać tych pojedynczych pikseli, więc to jest na pewno na plus. No i system na pewno będzie działał płynniej, no bo mamy tutaj lepsze podzespoły. Jak wiadomo, Samsung na IFA w Berlinie pokazał Gear S2. Niestety nie udało mi się go dorwać, żeby chociaż zobaczyć go, jak wygląda na żywo, ponieważ wyjeżdżałem nieco wcześniej przed konferencją właśnie Samsunga, no i przez to nie zobaczyłem tego urządzenia. Pojawiły się też nowe Motorola 360, również nie udało mi się ich zobaczyć. Natomiast udało mi się na chwilę zobaczyć Huawei Watcha, który naprawdę wygląda rewelacyjnie, aczkolwiek zostałem, prawdę mówiąc, wygoniony ze stanowiska, ponieważ pan powiedział mi, że wszystko zaczyna się następnego dnia, więc materiałów nie mam zbyt wiele, więc postanowiłem, że nie będę po prostu nagrywał o tym, ponieważ mam dosłownie pół minuty, może minutę materiałów. No i teraz wyświetla Wam się to porównanie, powiedzmy, krótkie z Moto 360 pierwszej generacji. No i prawdę mówiąc, to jest wszystko, co mam o tym Huawei Watchu, bo po prostu zostałem wygoniony. Tyle mogę <laughs> powiedzieć. Przez dosłownie chwilę również udało mi się zobaczyć Nubię Z9, czyli jednego z nowszych urządzeń od ZTE. Jest to naprawdę świetnie wyglądający smartfon, który charakteryzuje się przede wszystkim tym, że ma bardzo wąskie ramki wokół ekranu. I wygląda to naprawdę rewelacyjnie, aczkolwiek całość obudowy nie za bardzo mi się podoba.
Jest ona po prostu bardzo gruba, przez co telefon dość opornie leży w dłoni i mi się to akurat nie podoba. Mamy w tym smartfonie też sporo ciekawych funkcji, aczkolwiek nie działają one perfekcyjnie. Niby mamy tutaj dodatki, które uruchamiają się po posmyraniu w cudzysłowie krawędzi tego wyświetlacza, aczkolwiek no nie działały one zbyt dobrze. Mamy też możliwość uruchomienia dwóch aplikacji jednocześnie, aczkolwiek jak możecie zauważyć, no niestety nie są one skalowane zbyt dobrze, więc po prostu nie jest to dobrze przemyślane i moim zdaniem tutaj producent powinien się bardziej przyłożyć. Z nowości na przykład pokazały się jeszcze Sony 3, czyli Xperia Z5, Xperia Z5 Compact i Xperia Z5 Premium. Niestety nie udało mi się dorwać tych urządzeń, ponieważ byłem tylko 2 dni na targach IFA, a wszystko zaczynało się tego właśnie trzeciego dnia i wtedy właśnie były otwarte hale Sony, no i niestety nie udało mi się tam wejść, więc nie mam żadnych materiałów właśnie z tymi urządzeniami. Przede wszystkim żałuję, że nie udało mi się zobaczyć Gear S2, nowych zegarków od Motorola, czyli Moto 360 drugiej generacji oraz nowych urządzeń w serii Xperia. No szkoda, może uda mi się w Polsce już je zobaczyć za jakiś czas. No, a na razie no muszę po prostu obejść się smakiem. W tym materiale myślę, że to już wszystko. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania odnośnie IFA albo urządzeń, które miałem w rękach, piszcie śmiało w komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!